Partnerem przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, ekstrafelgi kropka p l, Staffa, Carbontek, Chakram, samochodowe instalacje B R C, dwa Bereili, autoracing kropka p l.
No powiem szczerze, troszkę się zdziwiłem, że <laughs> tak wcześnie jedziemy. Prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że w tamtym roku mieliśmy problemy z, z ukończeniem jakby zawodów. No pewnie też prawdopodobnie dlatego, że miało być dużo zawodników. Tutaj też ten zmiana tych terminów, prawda, która była, no zawodnicy, którzy nie doczytali w regulaminie i no i niestety tam z tego co wiem to piętnastu zawodników jeszcze nie zostało przyjętych, bo, bo za późno wysłali zgłoszenie, także myślę, że to tym podyktowane. No nie wiem, no, czy to tak fajnie będzie <laughs> wcześniej wstawać, no ale trudno. No, pogoda jest ładna, ciepło, więc rano powinno być wszystko w porządku. Zawody w Limanowej, no, no fajne, zobaczymy jak będzie z pogodą, czy będzie lało, czy nie będzie lało, zapowiadają deszcz. Szczerze mówiąc, no, troszkę liczę na ten deszcz, prawda, bo, bo konkurencja bardzo mocna. Natomiast co, no po Jahodnej cztery awarie w Jahodnej, teraz jakby wóz przeglądnięty. Wczoraj się udało dopiero złożyć skrzynię biegów o wpół do pierwszej w nocy, więc no jadę z dużą nadzieją, tak, z dużą nadzieją, że w końcu pasmo niepowodzeń się zakończy.
Sponsorem relacji była firma Chakram, koncesjoner marki B R C i właściciel sieci skupiającej tysiąc warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.